Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i dzisiaj czas na odcinek w trochę starym stylu, ponieważ zbuduję skład kiedyś i teraz, ale mi się głos złamał, do Liverpoolu. Jako że jestem podekscytowany przyszłym sezonem, nie mogę się doczekać rywalizacji w Lidze Europy, fajnie, że Jurgen Klopp postanowił wyruszyć po trofeum, którego jeszcze się zdobyć nie udało, no to zbudujemy sobie tematyczny zespół i zagramy nim w kwalifikacjach do FUT Champions. Nagrywam to z lekkim wyprzedzeniem, więc jeśli wyszła jakaś karta Liverpoolu, a jej tu nie ma, to najmocniej przepraszam. Były dwie opcje, albo Alisson, albo Jerzy Dudek, ale jako że Jerzy ma takie piękne zdjęcie z pucharem, to postawiłem właśnie na niego. Na prawej obronie, no może nie jest to jego najlepsza karta, bo w końcu Shapeshifter jest lepszy, ale Trent Alexander-Arnold przy okazji nabije sobie trochę meczów na nim. 717. Cholera, nie wierzę, że aż tyle zagrałem. I nigdy te mecze nie były na siłę. Na środku obrony, no Van Dijk. Najmocniej <laughs> przepraszam, że w złotej wersji, ale tak po prostu nie mogłem sobie pozwolić na żadną lepszą, bo no nie stać mnie. Obok Van Dijk'a znajdzie się Mascherano. Oczywiście on w Liverpoolu grał na pozycji środkowego pomocnika, jednak tak naprawdę nie miałem tutaj za bardzo kogo wybrać, no bo nie chciałem dawać Matipa, czy to Joe Gomeza, czy to Konate, dlatego stwierdziłem, że wybierzemy tutaj bohatera. Na lewej obronie oczywiście Andy Robertson, bo no Riise w grze nie ma, nikogo innego też za bardzo wybrać nie mogłem. Czerwona karta, trafiłem go za FUT Champions i nie zagrałem nim jeszcze żadnego meczu. Okej, teraz budujemy środek pola i będzie trochę ciekawiej. Z prawej strony Jude... No jednak zaczynamy od SPD Steven Gerrard w wersji Tytanii Trofeów. Jak on wygląda? 5 gwiazdek słabszej nogi, to właściwie nie tak źle. U kogoś zagrał trochę tych meczów, 99 asyst. Wydaje mi się, że może fajnie tutaj sobie poradzić w środku pola. Prawym środkowym pomocnikiem będzie Dirk Kuyt, który w barwach Liverpoolu rozegrał ponad 200 spotkań. Piłkarz szanowany przez kibiców. Na tym zdjęciu wygląda, jakby właściwie miał koszulkę Liverpoolu, więc spoko. Z lewej strony stawiam na, mam nadzieję, przyszłość Liverpoolu, czyli Harveya Elliotta, wersja Showdown, która ma 5 gwiazdek sztuczek z tego co pamiętam. Wydaje mi się, że sobie dobrze poradzi. Czas wypełnić tę trójcę. Z prawej strony, no zdecydowanie trzeba to powiedzieć, ikona klubu, czyli Mohamed Salah. Z lewej strony piłkarz, który mam nadzieję, że będzie zmierzał w dobrym kierunku w tym sezonie. Ja specjalnie go wtedy robiłem, żeby móc użyć go w tym składzie. 93 level up 5 na 5 Darwin Nunez. I na napadzie oczywiście Kenny Dalglish. Nie mogę zapomnieć oczywiście o ławce rezerwowych. Wrzuciłem karty, które tak po prostu miałem w klubie. Origi z 5 gwiazdkami sztuczek, Kendo Venira, Firmino oraz James Milner, Diogo Jota, Naby Keita i oczywiście McAllister, który mam nadzieję, że pięknie się spisze w tym sezonie. Ale już sobie myślę, jak zrobię ten skład za rok, no dorzucimy tutaj Mbappe, jeszcze Bellingham, któremu się na pewno znudzi ten Real Madryt, no będzie pięknie. A okej, co ma przeciwnik? Ktoś ciekawe nazwiska jak Czech, Xavi, Lam, Walker w bramce, Lewandowski obok właśnie Petra, no to co? Jedziemy tak naprawdę, w miarę ofensywnie ustawiona taktyka, boczni obrońcy podłączający się do ataku. I już tutaj Van Dijk, Kuyt, Gerrard, jak tam Steven, czy poda do Darwina Nuneza? Rywal zaczyna od wślizgów, więc myślę, że to będzie pojedynek na naprawdę wysokim poziomie. Hej, co to było? Kenny Dalglish wchodzi, podanie do Salaha, fajnie wypowiadać takie słowa, ruletka Salaha, może teraz będzie mi się nim dobrze grało, Dobra, jeszcze Dalglish, spokojnie, bez nerwów, główka, no i świetnie, Harvey, jedziemy, to jest ta właśnie pracowitość, którą lubimy oglądać, nie no, rywal troszeczkę z innej bajki, chyba Salah, czy będzie zimna, czy...
No z tego co widzę, trafiłem na wybitnego przeciwnika i Steven Gerrard, jedenastka wykonywana przez niego, boom! Jest gol, mimo że tam ekran zasłaniał, tak jednak jest gol. Nunez, Nunez, ależ on wchodzi i 2-0. Mascherano strata, nie no, rywal nie może w siebie uwierzyć, brawo Dudek! I to jest Van Dijk, słuchajcie, ja nim tylko biegłem, tego automatyczne animacje, to jest przesada. Gerrard, ależ fajna piłka i to jest 3-0, tak jest, Captain Fantastic, jak to niektórzy go nazywali. Prawdopodobnie wywołuje rage quit, okej, ale to oczywiście nie koniec. Panowie i panie, jesteśmy w gazie, że Buffon i Becker mają zatrzymać nasz napad, okej, no ten Nkunku może postraszyć trochę Van Dijk'a, ale nie, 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 my idziemy po swoje. A co on robi? Halo, kogo on chce wpuścić z ławki, że już pauzę bierze? Kaut, znaleziony Salah, Salah, no chciałbym coś finezyjnie, może jak kiedyś z Chelsea. Steven Gerrard niezablokowany i to jest prawie gol roku pod koniec tej gry. Ajajajajaj, no co za pech. Ale może Salah tutaj właśnie jakiś... Ach, Sergio. Harvey Elliott, ładnie, ładnie, Kaut. Musi być obrót i Gerrard. A chyba tym razem mi nie pozwoli przeciwnika. Jeszcze, jeszcze, kurczę, bo ja to zrobię, tylko miejsca potrzebuję. No trochę drewniane te obroty, ale... Czy zgubię Busquetsa? Raczej się to nie uda. Steven Gerrard, czy on to zrobi jeszcze raz? Ajajaj. Salah próbuje wejść pomiędzy dwoma obrońcami. Coś się zgliczowało i teraz! Tak jest! 1-0. Jestem zaskoczony, że ta piłka jakoś ominęła bramkarza, bo w końcu, no nie wiem, wydawało mi się, że to leci w niego. Gerrard, kolejna próba i kolejna obrona. Aha, o co chodzi? Naprawdę się zastanawiam, czy jest jakiś glitch, bo tak w pewnym momencie przestał kontrolować jednego piłkarza. W sensie miał znacznik na jednym piłkarzu. Coś musi być na rzeczy, nieładnie. No nie wierzę, że na początku o nim zapomniałem. Luis Suarez, który nawet dzięki Darwinowi ma jeden punkt zgrania. Szukamy rywala. Ależ egzotyczne tło ma mój przeciwnik. Hala Madrid, no to dobrze się dopasowaliśmy w tym meczu. Jest Casillas, Corona, Pepe, solidne nazwiska. No i pytanie brzmi, czy Luis Suarez, no zachwyci? Mam nadzieję, że tak. W końcu obok niego, no nie spodziewałem się tego, ja nie byłem nastawiony psychicznie na kick-offa. Pepe i świetnie Dudek. Dobra, widzę, że ten rywal będzie grał na poważnie i że gra poważnie, co mnie cieszy, bo no te mecze to była jakaś pomyłka. Uuu, niestety się źle przesunąłem. Savanier! Brawo, Mascherano. Vitinha czy Van Dijk? Nie no, Jerzy, Jerzy, coś ty odwalił! Jak dobrze, że on nie potrafi kończyć. Suarez otrzymał piłkę od Salaha, przedarł się. Suarez! Fałsza chciał to zrobić, tak w tak swoim stylu on potrafił tak uderzyć i niestety kończy się to tylko wznowieniem od bramki. Ależ ja ryzykuję tym Van Dijkiem, no i chyba Vitinha trafi do siatki. Nie no, co z nim jest?
Pepe, w ostatniej chwili Robertson, jeszcze musimy to zablokować. Tecatito, super. I tak jest, oczywiście Kaut. Czy Suarez się tutaj pojawi, a może skończyć to Holendrem? Będzie Luis! No kurczę, on za bardzo wbiegał. Wow, Pepe jak on to zrobił i nie wierzę, Dudek utrzymuje nas przy remisie, choć ja teraz się pomyliłem, no i... Nie no, inaczej, to miało być wybite od razu, nie? Szkoda, ale teraz ja spróbuję odpowiedzieć kick-offem. Kaut i Suarez chyba nie spalił, panie nowy. Luis Suarez przy słupku! No zła decyzja, ale on się przesuwał. Wydawało, aj, za dużo wymówek, trzeba cisnąć. Gerrard znalazł Salaha, czy Salah znajdzie drogę do bramki? Trochę lepsza kontrola piłki, Salah drybluje tak w swoim stylu, jeszcze, jeszcze Salah. Corner. Mocno bita piłka, Darwin Núñez, obrona Casillasa. Ale teraz Luis Suarez, no i jeszcze raz, teraz nie ma. Ja pierdzielę. Co on zrobił za zmianę? Nagle Olowajran się tutaj pojawia i brawo Dudek. Suarez, czy on pokaże to tempo? Kurczę, Salah, ty idź do końca, no. Ja naprawdę tak nienawidzę tego myślenia piłkarzy, bo tego myślenia nie ma. No jak my atakujemy, a Salah no nie biegnie, nie podłącza się. Núñez, ależ inteligentne zagranie i to jest 1-1. Brawo Darwin, brawo ja. Suarez biegnie ile tylko sił w nogach. Darwin! No ja nie wierzę, <laughs> ale jak odleciał w swoim stylu. Dobrze wiedzieć, że takie animacje jeszcze są w grze, a teraz no tragedia w defensywie. Harry Maguire, Maguire i to jest gol 2-1. McAllister i to jest już Divock Origi, Origi, co za dribbling! Ja normalnie nim tak nie mogłem i czy Firmino to zrobi? Roberto Firmino, poprzeczka! Co za przeklęty mecz, jednak kaut 2-2! Jerzy Dudek, to nie było pewne wybicie i Van Dijk. Pytanie brzmi, czy będziemy mieli czas na jeszcze jeden atak. Leci Origi. Origi, który ma to tempo, panie i panowie. On to zrobi, czy nie? Firmino, Roberto Firmino, jest podanie, jest Salah, Salah! 3-2, co za opanowanie i tym samym Liverpool pokonuje Real Madryt w finale Ligi Mistrzów. Zrobili to. Nie, znów mi się coś odkleiło. Nie będę ukrywał, bardzo przyjemnie się nagrywało ten film. Mam nadzieję, że kibice Liverpoolu też się dobrze bawili oglądając, że w ogóle ktokolwiek obejrzał ten film, prawda? Szkoda, że tym Suarezem nic nie strzeliłem, ale no nie wiem, za każdym razem, gdy nim grałem, po prostu nie potrafiłem. No, nie jest to jednak najlepsza karta w tej grze. Wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!